Cześć, witajcie bardzo serdecznie w kolejnym odcinku mojego miasta w Minecraft. Widzimy się co prawda po przerwie, ale nie długiej. Było parę przyczyn, przez które nie mogłem dodać żadnego odcinka, ale już wracam z powrotem. Chciałem nawet nagrywać Dragon Ball Xenoverse, tylko jak się później okazało, mój mikrofon za bardzo zbiera odgłosy spada i trochę to uniemożliwia mi nagranie czystego obrazu. Próbowałem to wyciąć, to wszystko mi się pieprzyło i dopóki nie będę miał lepszego mikrofonu, to nie nagram nic, w co gram na padzie. A dzisiaj pokażę Wam kolejny taki domek rodzinny, bo tak jak już wspominałem jakiś czas temu, to na takich budowlach teraz będę chciał się skupić. Tym razem zrobiłem również ogródek, tak bardziej tutaj drzewka, kwiatki i mamy tarasik z grillem, ale to później. Najpierw zacznę od wnętrza, czyli wchodzimy i tak, zrobiłem tutaj oświetlenie i wykorzystałem do tego mój patent z oświetleniem pod dywanem i użyłem do tego przełączników, dlatego w niektórych miejscach jest taka grubsza ściana, ale mam nadzieję, że jakoś zbytnio nie będzie to nam przeszkadzało. Tutaj mamy taki przedpokój, korytarz. Tutaj mamy część salonu, oczywiście telewizor, mamy urządzenie grające, tu powinny być płyty, a jakże i są płyty, no ale nie ma co tu za dużo do opowiadania. Tutaj mamy kuchnię, podwójny kran, oczywiście lodówka też według starego patentu, wypadające jedzenie. I tu mamy wyjście na nasz taras z grillem. Mamy tutaj jakieś stoliki, mamy miejsce do siedzenia, gdzie można sobie usiąść, zjeść kwiatki i wyjście dalej do ogrodu, ale tutaj jeszcze będę chciał wrócić pod koniec. Najpierw omówię pokoje, czyli mamy pierwszy pokój. Jest to duża sypialnia z podwójnym łóżkiem, oczywiście mamy szafę i mamy też oddzielne światło dla tego pokoju. I tak właśnie starałem się też zrobić w innych pokojach, żeby każdy miał swoje oddzielne oświetlenie. Tutaj mamy łazienkę, tu już się ze światłem nie bawiłem, tylko po prostu wstawiłem pochodnię. Ale natomiast w tym pokoju jest to mniejszy pokój z pojedynczym łóżkiem i tutaj już również oświetlenie zrobiłem. Oczywiście w dywanie według patentu, który pokazywałem Wam ostatnio. Bardzo mi się to spodobało, dlatego w ten sposób postanowiłem to zrobić.
Dobra, to teraz zwiedzimy sobie może strych. O, bo mamy tutaj jeszcze taki strych. Wejście od zewnątrz po schodkach. I tutaj mamy taką jakby rupieciarnię. Też mamy światła, można sobie zapalić. Mamy takie półki, gdzie można postawić, no nie wiem, słoiki, różne przetwory czy jakieś graty. Mamy tutaj skrzynię, wszystkie są puste, nic nie wstawiałem. I tutaj wykorzystałem te liny pułapkę do tego, żeby zrobić coś w stylu suszarni na pranie, ponieważ jak pewnie wiecie, pod takim dachem zawsze jest ciepło, więc wszystko będzie szybko schło. Oprócz tego, że zrobiłem strych, to zrobiłem jeszcze piwnicę. A w zasadzie piwnicę zrobiłem po to, żeby mieć dostęp do całych obwodów elektrycznych, które oświetlają mój dom. Tak jak tutaj mamy to wyjście właśnie z tarasu, to z tyłu za domem mamy zejście do tej piwnicy. Wykorzystałem też tutaj trochę przestrzeni, żeby zrobić takie półki i skrzynię postawić. A oprócz tego mamy wejścia tutaj do oświetlenia do różnych pokoi. Tu mamy oświetlenie jednej sypialni. Wszystko w ten sposób jest zrobione i tam później to w ścianę idzie i do przełącznika. Tutaj mamy drugą sypialnię, tą mniejszą. A tutaj mamy całą kuchnię, przedpokój i salon. Czyli tutaj było trochę więcej roboty niż w tamtych pokojach. I wszystko tutaj sobie mogę kontrolować albo komuś pokazać. Jeżeli ktoś nie wie jeszcze, jak to działa, kiedyś jak udostępni mapę, bez problemu będzie mógł to sobie sprawdzić. No i to chyba wszystko, nie ma tu zbyt dużo do gadania, większość rzeczy jest po prostu schematycznych. Tak jak zwykle po prostu wykorzystałem te rzeczy, które wykorzystywałem już wcześniej, czy tutaj zegar na ścianie, czy szafa wnękowa ze zbrojami. Nic w zasadzie nowego więcej nie dodałem, oprócz tego, że zrobiłem oświetlenie w pokoju na przełączniki, że zrobiłem tam strych na górze, wykorzystałem do tego liny, żeby zrobić suszarnię. No i nasza piwnica. No to pokażę Wam jeszcze ten domek z daleka. Oczywiście znajduje się on niedaleko naszego domku nad jeziorem i tutaj będę troszeczkę chciał ten teren wokół willi rozbudować sąsiedztwo wokół willi Versettiego.
Ponieważ zrobiło się tu tak troszeczkę pusto. Postawiłem taki duży budynek, który jest dość ważnym elementem miasta, a wokół mamy pusto, więc jakieś domki tutaj będę chciał postawić, ale na razie nie będę mówił o swoich planach. Chciałbym tylko wyjaśnić jedną rzecz, ponieważ ostatnio ktoś do mnie napisał w komentarzu, żebym zbudował to, to, to i to. Bo nawet to było może w prywatnej wiadomości. Odpisałem mu, że tak, spróbuję zrobić i dodaję to do kolejki. Jakiś czas temu napisał mi, kiedy to zbuduję. Zbuduję to nie wiem kiedy. Powiem, jak to działa. Jeżeli do mnie coś piszecie, żebym coś zbudował, to ja jestem otwarty na propozycje i jeżeli mam jakąś wizję, że mogę to zrobić, że to fajnie wyjdzie, no to mówię tak, spoko, zrobię to i sobie to dopisuję do takiej listy rzeczy, które mam do zbudowania. Tam się znajdują rzeczy od was, rzeczy ode mnie, które sobie wymyśliłem i po kolei staram się, tak jak to mam na liście, tak budować. Więc jeżeli coś do mnie napiszecie, to ja automatycznie wrzucam to na koniec listy, więc niestety musicie troszeczkę poczekać, się wstrzymać, bo parę budowli mam na tej liście, a z tym budowaniem u mnie to różnie bywa. Bo czasem sobie zacznę grać w jakąś inną gierkę, przez co to mi zabiera czas. Czasem mam taki okres, że jest więcej nauki. A jak coś wybuduję, to staram się od razu nagrać i wrzucić na YouTube'a. Na dziś to będzie wszystko. Do usłyszenia. Cześć.